Nad Palionowem. <laughs> Tata hejtera uwięził nas na najwyższej wieży nad Palionowem. Aha, ten już słuchał, widzę. Ja pierdolę, nawet zrobili reakcja wszystkich członków Wojanowic, człowieku. W Minecrafcie reagują na piosenkę. Ej, ja pierdolę, muszę to zrobić, nie? Skitu, ain't no way. Aha. To nawet nie ma miliona po dwóch dniach? Aha, Palion się skończył, what the fuck? No nieźle. Aha, i płytę normalnie daje. Płytę? Palion Style. O kurwa.
O M G, stinky cheese, yikes!
O kurwa. Ale teleportacja, człowieku, do dwa tysiące człowieku dwunastego roku, nie? Co to kurwa jest? Gimpson nowa płyta? Nie p***? Czy o chuj tu chodzi? O kurwa. Mocne, nie? Ale grafika dojebana, stary. Zestaw premium. Płyta trzy D z autografem. I człowieku, okulary trzy D dostajesz. Ja pierdolę. Ale dokurwiony, ale dzicz. Preorder tryb kreatywny, zestaw płyta trzy D. Co trzy D? Że co, że i ona jest jakby trzy D? Czy kurwa masz teledyski w trzy D na płycie? Czy to kurwa okładkę A I robiło? Moje... <laughs> Czy to kurwa okładkę A I zrobiło, jak chuj. Płyta z autografem. Ile jest kawałków? piętnaście kawałków.
Pozdrawiam cieplutko z Konradem, zaraz się szlejemy.
Jak myślisz, kto się kryje po zapytania? Czyj głos usłyszymy na tej, tej wyjątkowej płycie? On ma kawałek złota czterdzieści cztery? <laughs> Chłop będzie miał... Dobra, ale nie wiem na c-, czemu Pylon... Pa, Boże, czemu pa, Palion oszukuje? Przecież na każdym ficie będzie kurwa Neo. Nie mógł już go kurwa wpisać? Masakra. Masakra, nie? Zajebiste, i dobra, kupuję to, nie? Ale dokurwiona w ogóle bluza. <laughs> Pierdolę. trzy D? <laughs> Nice. To na stronie taki dźwięk jest przy przewijaniu, serio. Nie no dobra, kurwa. W sensie ja rozumiem, nie każdy ma taką duszę artystyczną i jakby... Ale kurwa no. Przecież to jest kurwa, przecież to... Przecież to A I zrobiło, no jak chuj.
No dobra. Co to? trzydzieści osiem tysięcy dislike'ów? Kto byłby chętny na mój koncert, głosujcie tutaj. Trapula zrobił. No fucking way. Poczekaj. O kurwa. Kto, kto, kto chętny byłby na przyjście na mój koncert?
Ktoś wykupił pominięcie piosenki. Mam nadzieję, że song request był aktywny, bo inaczej ktoś stracił piętnaście tysięcy punktów.
Make a choice. Jestem chętny.
Oh my galu.
Skąd P O W I J A N E H O O D I E?
Nie ma nawet innej... Po prostu masz
L I O N I Premium P L T P D R I P.
kurwo przyjść jebana, nie? I tylko jest jeden wybór. Jestem chętny. Dobra, vote. Czekajcie, żeby tutaj nie było kurwa show results. Wow, patrzcie to! Około dwa i pół tysiąca osób byłoby chętnych. Przyjść na sto procent, kurwa. Wszyscy chcą przyjść na koncert. Dojebane. Typ, co zrobił preorder na koncert? <laughs> Bez kitu. Chłop robi preorder, żeby zobaczyć, czy w ogóle jest sens koncert robić.
Słuchałeś najnowszego Pała?
<clears throat> Nie. Dobra. Moje dzieci się nie zawiodą. Mówi, że nuta... No dobra, zobaczmy ten zajebisty numer.
Na Cloud Festival?
Nie, pa Palion został zabukowany. Na... Ja zostałem osrany. Mnie nie ma, ja już jestem skończonym raperem.
Czuję się najlepiej, co może mi dać ten kolejny dzień, nie myślę, tylko to biorę w życie.
Aha, Palion to jest ten cały opium w ogóle? Słyszę gitary.
Wygrywam to.
Czuję się najlepiej, co może mi dać.
A nie, jednak nie. Jednak kurwa wbija się normalny, typowy beat kurwa influencerów. Kto to robił? Jonathan. Aj, Jonathan. Z Mio do Paliona! No. <laughs>
Lepiej, co może mi dać ten kolejny dzień, nie myślę, wygrywam to życie razy na tak. Nie zadam, ale dużo robię się najlepiej na świecie. Było całkiem dobrze, jest lepiej. Żaden c***a nie świecę, jadę tam, gdzie mój vibe. Znowu za nie mówiłem, bo mam ty widok. Przebyłem długą drogę, a mówią, że jestem znikąd. Choć nie jestem
Town. A czemu nie napisał kurwa na przykład Wo Wojanowi X D? Nawet niezłe.
znikąd.
Jestem piłkarzem, to ci mordo robię sito i robię to dla zajawy, bo zrobiłem
Choć nie jestem piłkarzem, robię sito. <laughs>
dawno pitos. Muszę luz i luz i luz, nie zostawiam niczego nigdy na później. Znowu pokładałem to jak te puzzle i widzę wygraną przy spotkaniu z lustrem. Ej, mam to, co sobie dawno wymarzyłem, nie chciałem pasję i do pracy siłę. Jak widzę owoce, to żadek, jak widzę owoce, to chcę ich wycisnąć. Tysiąc razy więcej, a kiedyś to nie miał.
Dobra, jest najgorszy jego numer jak na razie. Yy, yy, natomiast jest strasznie generyczny, kurwa, i nawija strasznie kwadratowo w ogóle. Kurwa, po prostu taki influencer type beat, człowieku. Nic tu nie ma, wiesz, o co chodzi?
Jak, jak widzę owoce, to chcę z nich wycisnąć. Tysiąc razy
Ja wrażenie, że jak słucham mister Jo- stary mister Jokera, to mnie bardziej zaskakuje jego nawijka momentami niż tu. <laughs>
więcej, a kiedyś to nie miał.
To może nawiązanie do Minecrafta, że taka kwadratowe flow takie.
Mało do zera. Dzwonią telefony, ale nie odbieram, bo teraz, bo teraz, bo teraz czuję lepiej, co może mi dać ten kolejny dzień, nie myślę tylko re, wygrywam to życie trzy razy
Bez kitu. Zapomniałem. Ale o co tu chodzi, kurwa? Tu jest a, Dziki Zachód. Tam jest Minecraft. O chuj chodzi w tym klipie.
na tak. Nie za wiele gadam, dużo robię.
Banany tu, kurwa.
Czuję się najlepiej na świecie. Było całkiem dobrze, lepiej. Żaden cel nie
Dobra, o chuj chodzi w tym klipie. <laughs> Dolnik, nie?
świecę, ja lecę tam, gdzie vibe. Czuję się najlepiej, czuję się jak młody Bóg. Nowy but, nowa muza, nowy look. Czuję się najlepiej, choć jak trup. Dzisiaj wychodzę na prosto, chociaż padałem z nóg. Wizję na więcej, mam pomysł, dwie sprawne. Nie uda się, to nie płaczę, tylko próbuję raz jeszcze. Tysiąc razy
To dzieci to oglądają, kurwa.
Co tu robi Wardęga?
Co on tu puszcza w ogóle? Co on kręci? Red Dead Redemption dwa, polski serwer R P.
więcej, a kiedyś to nie miał. Miliony to mam te dwa zera.
To niezły family friendly, nie?
Dzwonią telefony, odbieram, bo teraz, bo teraz czuję się najlepiej, co może mi dać
O co tu kurwa chodzi z tymi Steve'ami? Kurwa, nazwy piosenki, o chuj tu...
ten kolejny dzień, nie
Czemu l- l- przeplatają się ujęcia pomiędzy kurwa Steve'em z Minecrafta i typiarą na róże? Może mi ktoś kurwa wytłumaczyć to?
myślę, tylko to biorę. Wygrywam to życie trzy razy tak. Nie za wiele gadam, ale
I czemu on jest kurwa na Dzikim Zachodzie?
dużo robię. Czuję lepiej na świecie, całkiem dobrze, jest lepiej.
Zaraz mi pizdę będzie wi- Co jest?
Żaden celebryta nie świecę, ja lecę mój vibe. Czuję Najlepiej, co może mi dać ten kolejny dzień, nie myślę
Ej, dobra, to jest pojebane. O co chodzi w tym klipie,
tylko to biorę to życie trzy razy na tak. Nie za wiele gadam, dużo robię. Czuję się najlepiej na świecie, wiem dobrze, jest lepiej. Żaden celebryta nie świecę, ja lecę tam, gdzie mój vibe.
Numer, kurwa, nie wiem o czym. Yy, leci tam, gdzie jego vibe i kurwa teledysk też chuj wie o czym. Nie? O co kurwa chodzi? Preorder płyty, możecie już zamawiać. Dzięki. Nawet kurwa nie było Nobrinę. Nie rozumiem tego. Chłop przyszedł kurwa do wioski, zabił człowieka bananem, w tle mu kurwa, kurwa jakaś typiara, że Steve z Minecrafta i chuj otwiera cyrk na samym końcu.
Z nóg mam wizję na
O co chodzi w tej... Nie mam naprawdę pojęcia, nie?
więcej, a kiedyś to nie miał.
Wizja artystyczna. Wizja kurwa schizy, nie? Epic, epic, epic. <laughs> Fajna piosenka. Wraz z ziomkami z Choroszczy słuchamy. Nuta od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do dwa tysiące dziewięćdziesiątego dziewiątego. I tego lata. Rozwalamy YouTube. Rozwalamy YouTube'a, nie? Palion, Pradze, nagraj Faredis. O kurwa. Eee. Bardzo fajna nuta, ale mogło nie być tej dziewczyny co na róże. Na róże. Palion, to co dałeś z tą kobietą pod koniec, to nie jest dobry materiał dla dzieci. Ja pierdolę, właśnie fani, właśnie fani go sami kurwa wyjaśniają, nie? Ej, dobra, o chuj chodzi. Nowa piosenka już dwudziestego lipca, o godzinie dwudziestej, Mona Lisa. Ja pierdolę, czekam na to, nie? W chuj na to czekam, nie? Hit. A zobaczmy na tą nutę. Gdzie on ma, ma tych kanałów? Kurwa. Palion Games? Nie. Kurwa. A jest!
Ale, ale tam serdecznie nowy odcinek. Premiera była dwa dni temu, ale możecie kupować już boksy.
Kurwo głupia.
Mniejsze, bo płytkę, możecie już kupić moją płytę, w sensie zamówić sobie preorder, moi drodzy, żeby
Chłop zapierdala autem, pa.
Właśnie, właśnie, ważne. Eee, dzisiaj to będziesz reagował na nutkę całą, tylko
Zębie mieć.
Ty będziesz dzisiaj reagował, on tak. Ty kurwo dzisiaj będziesz reagował na... Dzisiaj kurwo, cały dzień masz sobie zrobić, bo dzisiaj nutę i chuj mnie to obchodzi. On im każe normalnie, nie?
jak widzisz w mój opłakanym stanie, czy ty możesz
Dobra, gdzie jest ta reakcja, nie? Daj tą reakcję, ziomuś. Kurwa, do więzienia i wrzucił i im każe, kurwa.
takie klawisze.
O, uwaga.
Świetne, jak siedzicie, to ja was zapuszczam. Leci! Dziękuję hakerka za dzień, lecimy. Oczywiście hakerko, proszę nie hejtować bardzo.
To ty, to ty.
To ja, to ja.
Indianin Palion.
<laughs> Pióropusz, pa, lewituje.
Game moda ma?
<laughs> Tak.
Chłop, kurwa, leci piosenka i stary w tle jakiś podkład, kurwa, Sneaky Snitch.
E, hakerka, on ma game moda.
O, o Steve! Nubek to twoi koledzy.
O ja... Nie, ich nie lubię akurat.
Nie lubisz?
Typy.
Tam gdzieś w tle, w lesie był.
A fajna nuta. Nóżka chodzi.
<laughs> Troszkę chodzi.
Najlepiej
Ja pierdolę, że on nie czuje, kurwa, cringe'u, nie? Jak stary każe im reagować i chłop g***ka chodzi. <laughs>
sound.
Ksiądz.
Aleś wesoły.
<laughs>
Ale cwaniak z niego.
<laughs> A ty
No patrz.
Palion go rozwali.
większy.
Wygrałem z nim, patrz zaraz, patrz to, patrz to. Czekaj.
A, jakiś spocony.
<laughs> Patrz.
Ha, what?
Myk! Łatwo z nim! Cztery asy! I, te, i,
Ej, to są dorosłe chłopy, kurwa, w sensie... Ja pierdolę, ej, mocny chuj, nie?
i teraz, i teraz wany z nim.
Ale on, on ma chill, on nie.
<laughs>
Let's go!
Podoba.
Nóżką tup tam!
Czekaj, czekaj. <laughs> Weźmę banana.
Chłop, chłop w ogóle, kurwa, w montażu, pa.
Ale super
Jest krzywo.
ta piosenka jest.
Palion to eksperyment społeczny.
Łopu!
<laughs>
A, no i co?
On mówi tak, puścić to na YouTubie, stary, i zrobić tak. Dobra, odpalacie trzy, dwa, jeden. Kiedy zrobisz takie reakcje, ale w G T A na kwadratowej, w chuj trzeba to zrobić, nie?
W Stone'a się zamienił. A teraz jestem w
Dzięki.
Ale po...
Dzięki.
Mogłeś spawna ustawić na łóżeczku.
Ja pierdolę, ja pierdolę!
Nie, że to mówić, nie?
<laughs> Bo ja śmieszny.
Chyba jest śmieszny.
Ej, dobra, o chuj chodzi. Oni tak zawsze, kurwa?
Taka ładna pani.
<laughs> Ja pierdolę, nie?
Let's go! Ja! Bo teraz! Herobrine.
Nubek refren na pamięć?
Ja znam to zmorę.
More, z more.
Amore. Lepiej na świecie.
Na świecie.
Jest lepiej.
P, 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 jest lepiej.
Żaden celebryta nie świecę tam, gdzie mój
Ale western.
Fajnie.
vibe.
Kolejny dzień.
O, są nubo, zatańcz tak.
Za chwilę, ale roboty.
Pa, robot dance.
Mocny teledysk.
Ty, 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 ty.
O ja.
Mamy, jaba!
Wow.
<laughs> Dobra, takie pierwsze, pierwsze pytanie, teraz każdy da zdanie.
Jest dla ciebie, dla ciebie, dziesięć dla ciebie.
Zaskoczona jestem! Uuu,
Za, kto
Uuu.
hakerka się zaskoczyła.
ciebie pytał? Ej, ale ciebie o zdanie.
Uuu.
Dobrze, mówię? A ty nie, no dobrze pytał, pytał.
Nie wiem.
<laughs> Nubek
Oj.
Eee!
skinął.
Ta kurwa koszulkę Rezi Style, bez kitu. Ja pierdolę, ej, mocne uniwersum w chuj. Szczerze w chuj. Naprawdę. Ja pierdolę.
<laughs> Powiedzcie mi, w skali, jeśli chodzi o ranking teledysków, to na którym miejscu byście dali ten teledysk?
Pierwszym, pierwszym Palion!
Mm.
Najlepiej.
Ja bym dał chyba na drugim.
O!
<laughs> Aha, bo zielone
Oho. Aha! <laughs> Jak to kurwa drugie? Ej, a chcesz kurwa kanał i zostać wyjebany? <laughs> Jak to kurwa drugie? <laughs> No chyba chciałeś powiedzieć kurwa pierwsze. <laughs> Wytnij to.
dwa jest pierwsze, tak?
No, bo sushi było dobre.
<laughs>
<laughs> Ale słuchaj, jeszcze raz tak powiesz na... <laughs> To cię kurwa, wiesz, wypierdalam stąd, nie? <laughs> No.
A ty Nubek?
Ja mówię, że najlepiej.
Czyli jedynka. A ty, hakerko? Czy ty widziałaś w ogóle dużo moich teledysków?
O, ma postacie tam, hakerka jest i ona pisze kodem k***.
Możesz napisać, czy, czy ten, który jest.
Pominięcie piosenki. Mam nadzieję, że Song Request był aktywny, bo inaczej stracił piętnaście tysięcy punktów.
<laughs>
Omegalu.
To ma vibe sytuacji, kiedy w podstawówce dostałeś pracę domową z plastyki, tata się dowiaduje, zawalał trzy nocki robiąc nieprzeskalowany projekt, za którym można było zgadnąć co najwyżej pieczątkę ze słoneczkiem. <laughs> Bez kitu, kurwa, ale zobacz, cztery dała mu tylko. Oj, chyba będzie. Faberka, dziękuję za dwadzieścia dwa miesiące. Co? Cztery? <laughs> Jakie kurwa cztery? <laughs> Wytnij to, popraw to kurwa na jeden. <laughs> Bo cię kurwa wypierdalam z tego serwera. <laughs> Jakie kurwa cztery? Jakie kurwa cztery? Pa. Eee, co?
Dobra, no tak tyle ważnie.
No, było tyle piosenek.
No nie nagrałem.
Eee, kurwa, <laughs> chyba coś się pomyliło. <laughs> Się pomyliło.
Masz tyle teledysków jeszcze, ale rozumiemy. To każda opinia.
<laughs> Ale wkurwiony, paki wkurwiony.
No dobra, najpierw hakerko, twoja opinia.
Paki wkurwiony.
Twoją opinię już znamy.
Pany. On po odcinku ją kurwa wypierdolił, już pewnie nie
Że nie rozpiszesz, po prostu zaskoczona jesteś, tak?
Zaskoczona jesteś, co? <laughs> Dlatego taka ocena. <laughs> Ci się to w kurwę podoba, co? <laughs> No.
Chyba tak, nawet nie wiem, co powiedzieć.
Nawet nie wiem co powiedzieć. Dobre ocena. O kurwa, osiem na...
Dobra, oceniam na osiem na dziesięć. O, osiem na dziesięć.
A czemu nie tylko osiem?
<laughs> Dobra.
<laughs> A to ona żartuje! osiem <laughs> A misklik! <laughs> dziesięć na dziesięć! dziesięć na dziesięć chciała napisać!
A teraz ty, Nubek, teraz ty możesz się wykazać.
Jo, pierdolę, nie.
No ja na dziesięć na dziesięć, a
Ale to jakoś, wiesz, taka wypowiedź, co sądzisz, co ci się spodobało, naj...
Stevie mi się podobał.
najbardziej.
Tak.
I na ile
I banan mi się podobał, lubię banan.
<laughs>
A,
A, no i, i, i ile dziesięć.
a dziesięć na dziesięć, a ile?
dziesięć na dziesięć. A ty, a ty to?
A ile na dziesięć, a Wojan się zaciął, czy na dziesięć i ile na dziesięć?
<laughs>
Ja dam pięćdziesiąt na dziesięć. I,
Nie, to nie można tak.
No.
i to mi się podobało, jak tak powiedziałeś. Nowa buta, nowy ciuch, nowa ciuch, nowa buta.
<laughs> No by było, nie, sam to znowu, no.
To śmieszne, Wojan, nie?
Tak, to weszło.
Ej, bez kitu, Bonkol, Nubek brzmi meduska na yy, torze.
To wchodziło tak...
No widzisz, no bo nawet dał
E...
Bez... Ej, kurwa!
wyższą ocenę.
A, no dał, nie?
W sumie jak pięćdziesiąt na dziesięć to chyba...
No i co, jak na przecież...
Co jest?
Chyba pięć.
Ja na dziesięć to mam nadzieję, że ten samo mi zrobisz.
No jeszcze tak robię go, wiedziałem, że i tak tej kasy nie, nie
Zem.
Czekam na
zobaczę.
Kolejne utwory.
Ci tutaj wykręcę, żebyś miał
On już, on już ją osrał, już jest tak wkurwiony, że już wyjebane, nie? Ona
Teraz jak będę
jak go...
już wie, że sobie przejebała u niego.
stawiał, to będę sobie słuchał. Nowa buta, nowy ciuch, nowa ciuch,
Ona już wie, że już ma przejebane, nie?
Nowe bluzy, nowa, nowa płyta, nowy ciuch.
nowa bluza.
Ej, pa, chłop nie gra w G T R P S, stworzył po prostu swój własny Five City w Minecrafcie. Pojebane, co?
Jasne, jasne to jest, jasne.
Eee, dobra nuta.
Eee, to zostawiamy cię w takim razie w twoim warsztaciku.
Dobra, to ja lecę pr- pracować.
Czym się, czym się, czym się? No bo idziemy, idziemy, no bo idziemy, idziemy. Hej, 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 no bo, no bo idziemy, idziemy. I co, no bo, czy kupiłeś już płytę?
I ja boksia kupiłem.
Ja, premium?
Tak.
Ja.
Ale do tego paka i